Jeżeli lubisz pokonywać setki kilometrów tras wirtualnych torów wyścigowych w grach pokroju Forza Motorsport lub Project Cars, ale grasz na padzie, uzyskujesz może jedną trzecią tego, co takie tytuły mają do zaoferowania. Dzięki kierownicy z systemem Force Feedback ten wskaźnik wzrasta do dwóch trzecich. Ale żeby czerpać możliwie dużo z gier symulacyjnych, niezbędne jest odpowiednie stanowisko. Na rynku jest wiele opcji pozwalających zasiąść za kółkiem przed telewizorem, ale większość z nich ma to do siebie, że stale zajmują niemały metraż kwadratowy. Co może począć taki niedzielny gracz jak ja, dla którego zwykła podstawka pod kierownicę to stanowczo za mało? Rozwiązaniem jest składany fotel Playseat Challenge. Proces złożenia krzesła zamyka się w kilku prostych krokach. Rozłóż podstawę i zamontuj zagłówek wraz z materiałem fotela. Przełóż pasy z rzepami, aby materiał oplótł stalową ramę. Zamontuj podstawę kierownicy, której płyta montażowa gotowa jest przyjąć każde dostępne na rynku kółko. Przykręć kierownicę, umieść pedały na podstawce i zabezpiecz je paskiem, a przynajmniej tak mówi instrukcja, bo w moim pudełku nie stwierdziłem obecności takiego elementu układanki. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że zajęcie wygodnej pozycji za kierownicą będzie wymagało korekty nastawów fotela. Poluzuj pasy boczne, aby zwiększyć odległość pomiędzy oparciem i kierownicą i skoryguj odpowiednio umiejscowienie pedałów. Wyciągnij boczną podpórkę, która zapobiega przewróceniu się całej instalacji, kiedy kokpit jest otwarty na czas zajmowania pozycji i możesz ruszać w drogę. Wrażenia z jazdy bardzo pozytywne. Cały układ jest wystarczająco stabilny, nawet w chwilach, w których system Force Feedback szarpie kierownicę na wszystkie strony, a prowadzonym bolidem miota jak szatan. Miałem obawy, że ze swoimi stu osiemdziesięcioma dziewięcioma centymetrami wzrostu moja głowa będzie wystawała ponad zagłówek i nie będę w stanie zająć wygodnej pozycji, ale na szczęście moje wątpliwości okazały się nieuzasadnione. Rama w miejscach styku z podłożem jest dostatecznie zabezpieczona, by nie narobić szkód podczas zabawy. Całość jest przyzwoitej jakości, chociaż mi się zdarzyło urwać czerwoną wstążkę wieńczącą jeden z pasów. Materiał fotela jest przyjemny w dotyku, ale siedzisko ma tendencję do nagrzewania, zwłaszcza w cieplejsze dni. A teraz najlepsze. Kończysz grać, odłączasz kierownicę od konsoli, a fotel składasz i wsuwasz pod łóżko albo pakujesz do szafy. Zostało jeszcze porozmawiać o kwestiach finansowych. Fotel taki wiąże się z wydatkiem około tysiąca złotych, co jest kwotą niemałą i długo bym się zastanowił, zanim wydałbym taki pieniądz na tę zabawkę. Ale jak znalazłem na Allegro ofertę za połowę tej kwoty, kursor myszy wyrwał w kierunku przycisku kup teraz bez zbędnych konsultacji z płatem czołowym.
Fotel Playseat Challenge to opcja co najmniej trzykrotnie lepsza od zwykłej podstawki pod kierownicę, której zakup wiąże się z wydatkiem około trzystu pięćdziesięciu złotych i po złożeniu wcale nie zajmuje dużo mniej miejsca. Jeśli możesz sobie pozwolić na wydanie takich pieniędzy, kupuj. Jeśli nie dysponujesz taką kasą, odkładaj pieniądze i poluj na okazję, bo naprawdę warto. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.